To ja, Agata Gawlik. Mam opaskę kota. Polubię koty. I dzisiaj rysuję księżniczkę. Nad nią tęcza, a pod nią kwiatki. Zaczynam od kwiatków. To są magiczne kwiatki, tak na kartce. Bardzo lubię rysować kwiatki. Dzieci mogą rysować ze mną. I rodzice, i babcie, i dziadkowie. Kolorujemy ten kwiatek, który narysowaliśmy na taki kolor, na jaki każdy może chcieć. Ja zrobię mu tak. Hop. Tak. Hop. Tak. Hop. Tak. Hop. Teraz kolejny kwiatek może wyglądać tak, jak chcecie. Ja narysuję krzaczek. O, zapomniałam. Malinki będą na nim. Mam kredki, żeby mogła sobie kolorować i robić różne rzeczy jeszcze z nimi. Malineczka, malineczka, Takie owoce jakieś. Ja bardzo lubię rysować, więc i kolorować. Teraz kolorujemy krzak. Jak możecie wiedzieć, to będzie bardzo ładnie wyglądać. O, zapomniałam, dzisiaj rysuję królewskie rzeczy. Więc możecie pisać w komentarzach, co chcieliście dziś narysować. Dzisiaj do mnie przyszedł Mikołaj. I bardzo, jak wiecie, lubię rysować królewskie rzeczy. Jeszcze kilka malinek, bo jest za mało. Malinka, malinka. Teraz zacznę robić tęczę. Później. Tęczę możecie pokolorować na taki kolor, jaki chcecie. Ja pokolorujesz na różne kolory. Na samym końcu do końca wszystko kolorować. Będzie mała królewna pod tą.
Muszę sobie wyrównać kartki chyba. A wczoraj u babci dostałam podkładkę nową, mikołajkową, bo ja nadal jestem dzieckiem. Ale już umiem nagrywać. Trochę mi pomogła mama. Stoi przy biurku, przy którym ja rysuję. Teraz robię głowę księżniczki. Włoski narysuję na inny kolor. No, jaki to może być kolor? No, fioletowy, bo sobie pofarbowała włosy. Teraz rysuję jej oczka. Kreska. Hop. Pokolorujemy. Tutaj. I zązki. Jak ktoś już narysował wcześniej to oko, to mógł wcześniej narysować zązki niż ja. Drugie oko. Takie same. Ja nie umiem dopasowywać kształtami. Często mi się to zdarza. <laughs> Więc narysowałam w różnych kształtach te oczka. Może być taka zdziwiona, bo ma jedno oko mniejsze, a drugie większe. A znacie Agatę Jakusko? Ma takie same imię jak ja. I zobacz, i wiem, że kiedyś narysowała klub księżniczek. Teraz rysuję jej buzię. Będzie wesoła i będzie miała czerwoną buźkę.
Teraz nosek narysuję. Narysuję jej koronę, jak mają księżniczki. Lubię na czubku. I gotowa korona. Kolorujemy ją na taki kolor, na jaki chcemy. Ja pokoloruję ją na niebiesko. Polubię niebieski. Jak chcecie, możecie zrobić zdjęcie i wysłać do znajomych. Narysowałam już szyję. Teraz może dorysuję jej rączki. Nie! Nie na taki kolor. Ja potrzebuję gumkę, a nie mam. O, mama mi dała. I tak nie musicie rysować idealnie. Ja rysuję tak samo jak Dorota jak Agata Jakusko. Moja mama się boi. Chyba. <laughs> Śmieję się z mojej mamy, bo pokazała śmieszną minę. Narysuję jej rajstopki. Mojej mamie jak chyba się rozładował się telefon.
No, idę szukać.
<laughs> Mój brat przechodzi pod biurkiem. Bo on nie chce się pokazać i pokazał tylko włosy i kawałek twarzy. Mojemu tata zamknął drzwi i rozmawia z moimi braćmi. Ściągnę tę laskę, bo mnie lapią w uszy. Musimy trochę poczekać, bo po mojej mamie się rozładował telefon, jak mówiłam.
Możesz rysować.
O! Fotel mi odjechał. Potem fotel jest na kółkach. Będzie miała klatkę rajstop. I możecie je pokolorować na takie kolory, jakie chcecie. Jak widzicie, mam kolczyki. Moja koleżanka Alicja też ma podobne. Taka drabinka. Taką drabinkę. Bardzo blisko muszą być paseczki. I kreska. Kreska. Taka klatka musi być. I kolorujemy na fioletowo. Ja koloruję jak ja chcę. Wszyscy kolorują jak chcą. Więc to rysowanie nie musi być idealne.
Teraz narysuję jej koniec. Koniec. Wiecie, może dzisiaj nagram jeszcze jeden, a może jutro. Nie wiadomo, kiedy jeszcze raz będę rysowała. Za chwilę kończymy ten rysunek. Będzie miała takie buciki. Z X-em. Jeden kawałek będzie. Dwa kawałki będą czarne, a dół i góra będą niebieskie. Powiem wam, że ten live będzie bardzo, bardzo długi. I tak samo drugi but. Ja rysuję jak Agata Jakuszko. Możemy później to dokończyć. Sukienkę możemy pokolorować na inny. To już mamy zrobione. Miło mi było z wami rysować. Baba, widzimy się w kolejnym live'ie.